Fratelli e sorelle, è spuntato a noi gradito il giorno nel quale il Signore Gesù Cristo, glorificato con la sua ascesa al cielo dopo la risurrezione, inviò lo Spirito Santo.
Bracia i siostry, nadszedł dla nas radosny dzień, w którym Pan Jezus Chrystus, uwielbiony po zmartwychwstaniu, przez swoje wniebowstąpienie, zesłał Ducha Świętego.
E anche oggi si ravviva ciò che accade nel cenacolo, come un vento impetuoso che ci scuote, come un fragore che ci risveglia, come un fuoco che ci illumina, discende su di noi il dono dello Spirito Santo.
I również dzisiaj ożywa to, co wydarzyło się w wieczerniku. Jak gwałtowny wiatr, który nami wstrząsa, jak ryk, który nas budzi, jak ogień, który nas oświeca, zstępuje na nas dar Ducha Świętego.
Come abbiamo ascoltato dalla prima lettura, lo Spirito opera qualcosa di straordinario nella vita degli Apostoli.
Jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, Duch Święty dokonuje w życiu apostołów czegoś niezwykłego.
Essi, dopo la morte di Gesù, si erano rinchiusi nella paura e nella tristezza, ma ora ricevono finalmente uno sguardo nuovo e un'intelligenza del cuore che li aiuta a interpretare gli eventi accaduti e a fare l'intima esperienza della presenza del risorto.
Oni po śmierci Jezusa zamknęli się w strachu i w smutku, a teraz w końcu otrzymują nowe spojrzenie i mądrość serca, które pomaga im interpretować wydarzenia, jakie się wydarzyły i doświadczyć głębokiej obecności zmartwychwstałego.
Lo Spirito Santo vince la loro paura, spezza le catene interiori, lenisce le ferite, li unge di forza e dona loro il coraggio di uscire incontro a tutti, ad annunciare le opere di Dio.
Duch Święty pokonuje ich strach, rozrywa wewnętrzne kajdany, opatruje rany, namaszcza ich mocą i daje im odwagę, aby wyszli na spotkanie ze wszystkimi i głosili dzieła Boże.
Il brano degli Atti degli Apostoli ci dice che a Gerusalemme in quel momento c'era una moltitudine di svariate provenienze, eppure ciascuno li udiva parlare nella propria lingua.
Fragment Dziejów Apostolskich mówi nam, że w Jerozolimie w tym czasie były rzesze ludzi różnorodnego pochodzenia, a jednak każdy słyszał, jak tamci przemawiali w jego własnym języku.
Ecco che allora a Pentecoste le porte del cenacolo si aprono perché lo Spirito apre le frontiere.
Oto więc w dniu Pięćdziesiątnicy drzwi wieczernika otwierają się, ponieważ Duch otwiera granice.
Come afferma Benedetto XVI, lo Spirito Santo dona di comprendere, supera la rottura iniziata a Babele, la confusione dei cuori che ci mette gli uni contro gli altri, e apre le frontiere.
Jak stwierdza Benedykt XVI, darem Ducha Świętego jest zrozumienie. Duch przezwycięża podział zapoczątkowany pod wieżą Babel, zamęt w sercach, który rodzi wrogość między nami i otwiera granice.
La Chiesa deve sempre nuovamente divenire ciò che essa già è.
Kościół musi zawsze na nowo stawać się tym, czym już jest.
Deve aprire le frontiere fra i popoli e infrangere le barriere fra le classi e le razze.
Musi otwierać granice między narodami i znosić bariery pomiędzy klasami i rasami.
In essa non vi possono essere né dimenticati né disprezzati.
Nikt nie może być w nim zapomniany ani wzgardzony.
Nella Chiesa vi sono soltanto liberi fratelli e sorelle di Gesù Cristo.
W Kościele są tylko wolni bracia i siostry.